Halo, dzień dobry. Halo, przychodnia. Ja bym chciała się zarejestrować do lekarza rodzinnego. Pani kochana, jak pani chce się umówić do swojego rodzinnego lekarza, to pani dzwoni do nas między siódmą a siódmą zero osiem, dobrze? A nie rozumiem. Co tu jest nie do zrozumienia, proszę panią? Od godziny siódmej do godziny siódmej zero osiem rano rejestrujemy pacjentów na ten sam dzień do lekarzy rodzinnych. A czyli dzisiaj się już nie zarejestruję, tak? A którą godzinkę mamy teraz, proszę panią?
No, y, y, ósma trzydzieści jakoś.
A ósma trzydzieści dwa to jest pomiędzy siódmą a siódmą zero osiem?
No nie.
No właśnie, proszę panią. Dzwoni pani jutro. Do widzenia. Nie no, dzwonią od samego rana, no nawet człowiek w spokoju kawę wypić nie może. No i teraz odbierać nie będą, tak? siódma zero trzy, zaraz mi powie. Co to za papiery? Obiad trzeba wybrać na dzisiaj, no tak, nowy miesiąc. Kasiu, pomidorówkę dzisiaj bierzemy. Nie no, nie wytrzymam, no to... Spokoju nie dadzą. Halo, halo, halo? Dzień dobry, ja, ja zarejestrować się do lekarza rodzinnego. Proszę pani, rejestracja do lekarza rodzinnego jest od siódmej do godziny siódmej zero osiem. Ja dzwoniłam do pani od siódmej rano i...
Mamy siódmą
dziesięć, ja mam system zamknięty, ja pani nawet jakbym chciała, naprawdę bym bardzo chciała, to ja pani nie wpiszę.
Ale co ja mam w takiej sytuacji, przepraszam, to jest państwa wina, bo to państwo ode mnie nie odebrali telefonu.
Zna pani takie powiedzenie? Do trzech razy sztuka. No, pani dzwoni jutro.
Tak, znam. A zna pani takie powiedzenie, kto się śmieje, ten się śmieje ostatni?
Do widzenia.